Ręce mi mdleją.
It's all hard. You keep going, Brock.
Idź dalej.
Come on.
Obiecałeś dać z siebie wszystko.
Come on. Keep going. You promised me your best.
Obiecałeś.
Your best. Don't stop. Keep going. It's not too hard.
Ciężko mi.
You keep going.
Dalej.
Come on, Brock. Give me more.
Jeszcze trochę. Nie poddawaj się.
Give me more. Keep going.
Idź dalej.
twenty more steps.
Jeszcze dwadzieścia kroków.
twenty more. Keep going, Brock. Give me your best. Don't quit.
Dalej, Broku Kelly.
No. Keep going. Keep going. Keep going. Don't quit.
Postaraj się.
Don't quit.
Nie zatrzymuj się.
Don't quit. Brock Kelly, you don't quit. Keep going.
Zostało dziesięć kroków.
Keep going. Go, Brock Kelly. You don't quit on me. No, you keep going.
Jeszcze tylko dziesięć.
You keep going. Go, Brock. Ten more steps. Ten more. Ten more.
Nie mogę.
Ten more. Keep going.
Możesz.
Don't quit.
Jeszcze.
Give me your heart. You can.
Naprawdę nie mogę.
You can.
Możesz.
Five more. Five more.
Jeszcze trochę.
Come on, Brock. Come on.
Jeszcze dwa.
Don't quit. Don't quit.
Nie poddawaj się jeszcze.
Come on, Brock. Two more. One more.
Ostatni.